Ej, super jest ta zjeżdżalnia, powiem ci jednak.
O nie! O nie, nie doleciałem!
<laughs> Udało się.
Jak tam, dajesz radę? Dajesz radę, wygrywasz to, tak?
No, no, au! No i zialaś, zialaś. Ja to wygram.
Dobra, wygrywaj, dawaj, dawaj.
Ja to chyba wygram. O, nie!
Jak się gra w tą grę?
Biegnie się do przodu i się robi to, co w każdych innych. Stara się wygrywać.
Wow!
<laughs> Musisz uważać na... Oj, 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 oj.
To jest lód, wiesz? Ty, pierwszy biegnę, pa, pierwszy biegnę.
Jest ślisko. Pierwsi biegniesz? No nie, oszukujesz, oszukujesz.
Pierwsi biegnę. Nie oszukuję, pa, jestem...
Widzę, że oszukujesz.
Ha!
A dobra.
Maciek PC, ratuj!
Maciek PC teraz wygrywa. O, pierwsi leci. I kurde, jak się lezi, jak on? On oszukuje, bo on lezi. <laughs> O, pa, będę pierwszy!
Elo!
Nie, nie! Jak? Jak?
Pierwszy jeszcze skończyłem!
Jak?
Ej, tylko my jesteśmy praktycznie takimi normikami, co mają zwykłe skiny.
<laughs> I jeszcze będę się śmiać, jak dojdziemy najdalej. Top 16.
Nie, no bez przesadyzmów. Nie, to aż tak dobrze nie może być.
No zaraz zobaczymy.
Więc wiesz. O, nie spadnij, blok dać.
Block dash? Nie spadnij.
A, czyli będą bloki pewnie lecieć. Czemu tańczymy na początku?
Dobra.
What the fuck?
No bo to jest dancing in the floor.
<laughs> Ja płaczę, Maciek, płaczę.
Pyk, pyk, pyk. A! Ploś te, ploś te, ploś te.
A?
Nie jest to ciężkie.
O, plośte, plośte ja, plośte, plośte ja.
Bardzo ba.
Oj, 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 oj.
A nie, jednak tak delikatnie nie jest plośte. <laughs> Jest śmieszne, no.
Maciek! Prawie spadłem, <laughs> nie zwracaj uwagi.
Nie dotykam, nie dotykam nic innego.
Czekaj. Hi! Zrobiłem hi do kogoś, wiesz?
Oj, a jak robisz emotkę, to...
On...
Czekaj, o, jest.
Ja płaczę.
Cieszmy się, cieszmy się.
<laughs> Cieszmy się.
Póki możemy.
A to już!
Przechodzimy... <laughs> Co?
<laughs> Nic nie musiałem zrobić nawet!
No ja też.
Ej, trzy nuby przeszły, zobacz, ten gościu tylko niebieską. A ty zieloną skórę co zrobić kiedy?
A, zrobiłem, żeby się troszeczkę wyluźniać od wszystkich randomów innych.
Nie spojrzałem nawet kiedy totalnie.
No, ja szybko wyłączyłem gierkę, włączyłem od nowa i dołączyłem.
Holy, holy.
Dobra, let's go. Biegnij!
Dobra, lecimy, Maciek, pa!
Biegnij!
Boom!
<laughs> Gówno się wylało! A, kumam, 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 kumam.
Nie wiem, czy tu w ogóle trzeba po tym skakać, bo widzę, że ludzie mają to w nosie totalnie.
Trzeba, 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 trzeba. <laughs> To nie jest takie ciężkie. Szkoda, że nie mogę ich popchnąć. Chyba że mogę ich popchnąć i o tym nie wiem.
Don't ask me, ja nie mam pojęcia.
Co, tylko jedna osoba może wygrać?
<laughs> Osoba obok mnie spadła.
Jak on spadł? Widziałem, widziałem. Ej, ej, bo ja też! Ja też!
Co, spadłeś?
Nie, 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 jestem, jestem, jestem.
Nice!
O, nie.
Lecimy, Maciek, dawaj, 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 Maciek!
Ja jestem czwarty, nie mogę tak być.
Sprinty!
O, a. Gówno się wylało!
Pierwszy!
Gówno! Nie, nie, nie!
Jest!
Co? Tylko jedna osoba mogła wygrać?
Damn, damn, damn! A to już koniec!
Ej, tak, wygrałeś!
<laughs> Aha, ja myślałem, że my tam z 5 osób przejdzie teraz.
Brawo! Ale ja też! To brawo!
To winsiuję, winsiuję.
Stary wygrał.
Odbieramy nagrody teraz.
What the fuck?
Okej.
Ponowne łączenie z grupą.
Tak, już ci pod...
O.
A, nie muszę.
Kod się zmienił.
No. No to nie wiem, to wbijajcie widzowie na 45926.
O co tu chodzi?
<laughs>
<laughs> Ta, totalnie, następnym razem będzie totalnie ten sam.
To będzie ten sam kod.
Można postać w menu obracać, widziałeś? Jaka...
O, faktycznie, lewo, prawo, góra, dół.
Wow, wow.
Jest dobrze.
Lewo, lewo, prawo, góra, dół.
Ale jesteś prosem, nie? Pierwsza gierka i pierwsza wygrana.
<laughs> Ja tylko klikałem spację i biegłem.
<laughs>
Ja nic nie musiałem robić.
No dobra.
O, Cannon Climb.
Let's go.
Dobra, dawaj maciekvr. W ogóle śmieszne jest dla mnie to, że niektórzy mają skiny, nie?
<laughs> Ty, player VR tam... O! Uderzyło mnie.
<laughs> Coś wypadł. Mnie zastanawia to, dlaczego niektórzy mają skiny, nie?
Nie?
Kupione, a nie mają dalej tych. Nie mają dalej ników. W sensie, jak to działa?
A ja nie wiem, ja nie wiem. Oj, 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 oj.
Ty, biegnę dalej, powiem ci.
Przebiegnę. Ty jesteś pierwsi? O, ty znowu jesteś pierwsi. Ty nie możesz grać w takie gry, bo ty jesteś za dobry.
Piersi, tak. <laughs> Tak.
<laughs> Ale jestem za tobą, odwróć się.
Uuu, damn!
<laughs> Siema.
Widzę cię! Biegnij maciek, dawaj drugie miejsce!
<laughs> Ale daj mi trochę czasu.
Nice! Kozak. Kurde. Ale tutaj teraz się robi tych ludzi, kurde.
Jakaś Lena biegnie. No, 16 przejdzie.
<laughs> Teraz to już kto pierwszy, nie? Stricte.
No.
<laughs> Ale ich tu biegło.
<laughs> Ale dużo ich było, dużo.
Tak. My jesteśmy takimi nubami z Robloxa, które zdobywają pierwsze miejsca. O.
No i zaraz zobaczymy, nie? A oddasz mi pierwsze miejsce w razie co, jak będziesz pierwszy bieg?
Jasne, nie ma problemu.
Dobra.
Specjalnie na sam koniec tego zeskoczę na bok i powiem, o nie, to nie ten klawisz. Albo nie ten klawisz nacisnąłem.
Albo możesz się przewrócić na spacji i leżeć na brzuszku i ja przebiegnę obok ciebie.
Tak. Tak. Co to jest? Halo? Tu jest dużo skakania, nie podoba mi się to.
No, coś widzę, że chyba odpadnę przy trzecim elemencie. Dobra, zaraz zobaczymy.
O, ja nie wiem, jak mam to rozumieć.
No name potato, skok, drugi, trzeci, let's go.
Dobra, to...
Nie jest ciężkie, nie jest ciężkie, po prostu trzeba myśleć, jak się biegnie.
Możesz skakać przez to jak coś.
Okej, udało się, super. Muszę poczekać, musimy poczekać.
Dawaj, Maciek. O nie! Walnęło mnie.
Dobra. Ja biegnę środeczkiem, bo jest najprościej.
Ja też, dawaj, ja środeczkiem za tobą, maciek, dawaj.
Jest proste, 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 proste. Oj, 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 będę pierwsi, będę pierwsi. <laughs>
<laughs>
Jestem. <laughs> Ale prosto.
Byłem drugi. <laughs>
Gratuluję. O, teraz jesteśmy w aquaparku.
Ta, w aquaparku. Ty, a karnet wykupiłeś?
Let's go, no. Wykupiłem darmowy karnet na darmową postać i darmowy skin.
Dobra, Maciek. Biegniemy.
Oj, oj, nie! <laughs> Udało się, udało mi się. Biegnę.
Dobra, ja jestem pierdoła. Lecisz, Maciek, pierwszy. Lecisz, dawaj, o!
Lecę, zjeżdżam, ziu, ale siupel, ty siupel, powiem ci, siupel tu się zjeżdża.
Wow!
<laughs> Nie. Ty, a można chyba Ej, tu elementy zręcznościowe są, trzeba skakać. <laughs> Oj, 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 oj.
Ja chciałem na skróty polecieć, ty!
Oj, oj, utrzymuję się, utrzymuję się, utrzymuję się dalej. Ej, super jest ta zjeżdżalnia, powiem ci jednak.
O nie, nie doleciałem!
<laughs> Udało się.
Jak tam, dajesz radę? Dajesz radę, wygrywasz to, tak?
No, no, au. No i zialaś, zialaś. Ja to wyglam.
Dobra, wygrywaj, dawaj, dawaj.
Ja to chyba wyglam. O, nie! Nie.
Co jest, co jest?
Spierdzieliłem. <laughs>
Bo ja tu sebekę robiłem na brzegach.
Wyglałem, wyglałem, wyglałem.
O, wygrałeś?
Ej, to jedna osoba tylko mogła wygrać?
O, jest moc!
Myślę, że jeszcze jedną gierkę zagramy, nie?
Cześć, Maciek.
Do trzech razy.
Jedna, dwie, myślę.
Dobra, i klikamy, zagrajmy. Pyk, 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 siemanko.
Biegnę, Maciek.
Ja też. Spotkamy się na mecie? Spotkamy się na mecie?
Ej, czy jeśli bym zrobił czarną postać, tak totalnie czarną, nie? To czy oczy by zmieniły kolor na biały, żeby było je widać, czy też byłyby dalej czarne?
No. Znaczy nie sądzę, nie sądzę. Ale ja nawet nie wierzę w to, że będzie...
<laughs> Myślisz, że nie?
O, już graliśmy tą mapę. No ale to nic, to nic. Rewanż po prostu.
To już wiesz, co się dzieje, to będziesz miał łatwiej.
Dobra, już to już GG, już GG.
Pa, pa. G, G, Maciek, G, G.
G, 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 G.
Czekaj, nie mogę kliknąć.
Ja też nie mogę.
Nie mogę kliknąć.
Czemu? Bo jeszcze nie ma... O, jest GG, jest GG.
Woo!
I skaczemy!
Jak coś, to możesz na wprost od razu to zrobić. Dawaj, Maciek, lecimy, lecimy.
Biegnę, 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 biegnę.
Lecimy, byku.
Ła! Nie!
Ała!
No teraz to zlipałem.
Dobra, nice. Dalej pierwszy, kurde. Szalony.
Ała. Nie, wiesz co? Do najlepszej szesnastki chyba się nie dobiję.
Pano! Ty, no przepraszam, pano! No co tu się dzieje? G, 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 G.
<laughs> Ty, ja nie wierzę w siebie, nie? Tak dobrze mi szło wcześniej, a teraz nie mogę. Cześć! Nie!
Czekaj, bo ja stoper włączyłem i oczekuję, aż ktoś do mnie dobiegnie.
Nie! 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 Oj, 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 ale muszę uważać, muszę uważać.
Co tu się dzieje?
Ilu? 16 może maksymalnie, dobra.
Muszę znaleźć maciekvr, maciek PC.
Już biegnie. Maciek PC, Maciek PC już biegnie.
Jest maciek PC! Dawaj, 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 jedziesz, jedziesz.
Już biegnę.
Dobrze! Tu też skoki szybkie.
Ale o!
Skok już, bak, puf! Dobrze lecisz!
Siema.
Nice! Hi.
Czekamy. Przychodzę.
Co?
Nie, no to nie jest ciężka gierka, to nie jest ciężka gierka.
Wyobraź sobie, w sensie ja może nie byłem jakoś super wybitny, jak byłem młodszy w gierkach, nie?
Nie.
Ale tak realnie, wyobraź sobie, że masz te, nie wiem, rzućmy, dla przykładu, 12 lat, nie? Grasz w tą grę już, nie wiem, trzeci dzień po 7 godzin dziennie i dalej okazuje się, że nie możesz nigdzie przejść.
Nie.
Dobra, czy to będzie działało?
Wiesz co? Zwałała! <laughs>
Tak, to będzie działało jak w Fall Guysach.
O nie, i weź teraz znajdź dobry kod. O kurde, o kurde. No sprawdziajcie, sprawdziajcie sobie.
Teraz musisz...
O, siupcio.
Jest!
Sprawdzaj, sprawdzaj dalej, sprawdzaj dalej. O!
Dobra, są, nice.
To trzeba uważać, bo 8 miejsc tylko.
<laughs> A tamci tam skoczyli.
Ty, 8 miejsc tylko, także... <laughs> Kogo popchnijmy, popchnijmy kogoś. <laughs>
Dobra, są dwa.
Dobra, o, dobra, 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 dobra.
A, są trzy. Dobra, dobra.
Trzeba popchnąć, popnij, popnij tego.
Dobra, najsik, udało się.
Popnij, popnij, popnij. Ty, można ich popychać.
To też bezpieczne.
Można popychać ich. O, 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 o. Szybko, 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 biegnij!
Jest, jest! Dawaj, Maciek!
Biegnij, biegnij!
Dawaj, Maciek!
A, biegnę!
Dawaj!
Jest! Siupel.
Ja na brzuchu to a ci spadają dalej!
No. <laughs> Jak ten mógł spać? Ja wierzę tego Strabelgaja 5933.
Ej!
Cio.
Ej, ale to jest łatwe, przecież teraz droga jest cały czas, wystarczy tylko skakać, nie?
No tak, a gościu...
A ja myślałem, że wiesz, że to będzie się pokazywało trochę jak w Fall Guysach było, że pokazywało się, ale po czasie znikało i nie było wiadomo, które były.
A.
A to nie... Zobacz, stoimy obok siebie, kurwa.
Cały czas, cały czas.
Perfekcyjnie, proszę pana.
Ej, ale mnie to dziwi, że dwóch spadło gości na samym końcu. Na samym końcu. Mogli tylko przeskoczyć i tego nie zrobili.
Mi przełączyło kamerę na osobę, nie?
No?
Która biegła i stricte tego. Przerzuciło mi...
No nie.
<laughs> Nice.
<laughs>
Przerzuciło mi kamerę na osobę stricte, która 4 razy próbowała wskoczyć na pierwszy klocek i mu nie wyszło.
O nie, o nie, o nie. To jest ostatnia mapa, musimy szybko zjeżdżać.
A, rzeczywiście, to jedna osoba tylko, no.
O kurcie, tam chyba na początku ktoś jest.
A ja tam nie doleciałem wtedy na sam dół.
Ej, ktoś już pierwszy jest gdzieś tam. Nie udało ci się?
No to ja.
Ej, to teraz ty wygrasz. Ej, to super.
<laughs> Wymieniamy się, tylko my wygrywamy.
Wiesz co, szczerze, szczerze? Jesteś ze mną w drużynie, bo byłeś ze mną w grupie, to dla nas lecą punkty.
A!
Leć, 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 leć.
Ała! O!
Chyba, że cię dogonię, chyba, że cię dogonię.
Bam!
Au!
Nice!
Gratuluję.
Proszę bardzo, proszę pana. Easy, easy.
Jest. Ale to nasz zespół wygrywa cały czas, także...
Nice, proszę bardzo. Nasz zespół wygrywa, no.
Także trzy...
Chcesz to możesz spróbować jeszcze wygrać jeszcze raz. Wtedy będzie 2-2. Czy jestem w stanie dostać coś za darmo, biorąc pod uwagę, że wygrałem 2 razy?
No właśnie.
Są jakieś waluta premium jakaś jest?
Albo jakieś benefity. Nie ma.
Ma cokolwiek?
Emotki? Coś mogę? O, coś odblokowałem? Jakieś animacje? Kroki?
<laughs> Nic nie odblokowałem.
Skórki? Mogę co najwyżej kupić.
Nic nie odblokowałem, wygrałem 2 razy, nic nie odblokowałem, naprawdę?
<laughs> Aha.
O Jezu, ale to jest smutne.
Scam, ale to jest scam.
Ale czekaj, nie, mam odbierz jakieś nagrody. Gdzie mogę odebrać nagrody?
Ty, ale są legendarne postacie jakieś.
A, że... Aha, za 30 gwiazdek mogę odblokować kolejny. Tu jest, losowa skórka! Możesz, na dole jest w pasie.
Odblokowujesz losową? Ja już A, pas, widzę. To mamy. Odbierz.
Dostanę zwykłe.
Losowa skórka lub lepsza. Zobaczymy, co dostaniemy.
To jednak nie.
No pewnie gówno, jak zwykle.
Nietypowe.
No i co?
<laughs> Jest taka szansa.
Epickie minęło mi! Nietypowe? Na rzadkie!
<laughs>
Przecież było na... Ej, to jest scam. To jest scam.
Bo?
To jest. Ja trafiłem do mapy, gdzie jest jakiś ul. Nie wiem, o co chodzi kompletnie. Czerwone? A, aha, co? O co? A, rozumiem, trzeba...
On... Co się rusza?
A, co jest? Ja rozumiem. Ja muszę uciekać po prostu i nie dotykać. Oj, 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 oj.
Ale jestem Kolejny!
Ale stale ja trafiłem na mapę, wiesz? Jestem na takiej mapie, gdzie jest ul i muszę po prostu przeskakiwać za każdym razem.
O Jezu, aż tak?
No, oj, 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 oj!
O kurde.
Ej, jest ciężko, jest ciężko, nie jest prosto.
O co tu chodzi? To trzeba o którymkolwiek?
Nie, to po prostu jak na to stąpam, to po chwili spada, nie? I muszę się utrzymywać jak najbardziej u góry. Nie, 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 nie.
O! Jest! Powiem ci, ciężko było, ale mi się jakoś udało. O!
Lando mnie prawie przerzucił. O nie, jestem na ostatnich prawie.
Gdzie cię przerzucił?
O nie, o nie.
Jestem Maciek, jestem w finałowej ósemce.
Aaaa! Przegrałem.
Powiedz, że wygrałeś, powiedz, że wygrałeś.
Nie, nie, niestety, byłem przedostatni.
Przedostatni?
Znaczy, bo chodzi o to, że byłem na mapie, gdzie było jakby w ulu byś był, nie? Na plastrach miodu. I automatycznie jak na ten kawałek stawałeś, to on się zalaśchował. Jak się chował, musiałeś uciekać po prostu, nie?
O.
I zostałem jeden na jednego i niestety przegrałem. No dobra, chodź tutaj, tylko zrobimy się, zobaczymy, jakie nagrody dostałeś.
No już, już, chwila, bo ja jeszcze idę swój finał biegnę właśnie w tym momencie.
Dobra, dasz radę, dasz radę. Tup, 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 tup.
Też jestem żółty, siema, gang żółtych.
<laughs> Siema, no, Gang Yellow jesteśmy.
<laughs>
I let's go.
Nice.
Czekaj.
Spadam stąd.
No, to spadamy, nie?
Żartowałem.
Spadamy. Spadamy do następnych odcinków.
Tak.
Elo!